Witam serdecznie wszystkie osoby urodzone pod znakiem lwa na czytaniu z kart tarota horoskopu na resztę października i listopad. Zanim przejdziemy do czytań, trzy czuje do wyboru, czyli grupa trzech kart. Raz, dwa, trzy. Jeden czuj, drugi czuj, trzeci czuj. Wybieraj, co twoje serce czuje, co ci dyktuje, tak by na końcu uzyskać odpowiedzi. Jeszcze raz przypomnę, że czytania są dla dużej ilości osób i nie z wszystkimi to może współgrać, oczywiście, ale też każdy coś powinien znaleźć dla siebie. Sami jeszcze do końca nie wiemy, co nas czeka. Są to karty właśnie mówiące o tym, co się zdarzyć może i jak coś zmienić, jeśli nie będzie nam to na rękę. Przechodzimy do czytania i aurą waszą jest koło fortuny. Karta mówiąca o tym, że coś się w twoim życiu zakończyło i zaczyna się coś nowego. Koło losu zatoczyło swój krąg i <coughs> przepraszam. I teraz twój los się odmienia. Tutaj bardzo główną rolę może odegrać twoje wewnętrzne ja. Mężczyźni mogą się troszeczkę tak porozczulać nad sobą, a kobiety właśnie podejmować bardziej męskie decyzje. Sprawy związane bardziej z uczuciami, z emocjami Wam się szykują. Niektórym znakom były czysto finansowe, dla Was uczuciowo takie jakby nastrojowe. Główną rolę będą odgrywały po prostu emocje. Co w Twoim sercu teraz gra? I w Twoim sercu gra, mam tu kartę siódemkę pucharów, czyli są to trudne wybory. Wybory, jak postąpić, co zrobić. Sami dokładnie nie wiecie, czego chcecie, czy złapać za ten puchar, za ten, za ten, za ten, za ten, za ten, czy za ten. Nie da się trzymać wszystkich srok za jeden ogon, pozostaniemy sami zamknięci w sobie. <coughs> Będziemy za czymś bardzo tęsknić i po prostu w sercu waszym będą grały wybory. Taka niepewność, czy podpiszą ze mną kontrakt, czy nie, a może pójść do kogoś innego, czy spotkać się z tą dziewczyną, czy z tamtą, czy pójść na randkę z tym facetem, a może jednak nie, a może zrobić skok w bok, a nie. Takie troszeczkę rozchwianie, ale tutaj bardziej w pozytywnym nastawieniu, bowiem macie możliwości, tylko trzeba w końcu się na coś zdecydować. Tu leży moneta, zdecyduj się w końcu na coś. Co będzie w Twoich myślach? <clears throat> W myślach będzie to, że właściwie mogę wszystko i lew tak właśnie sobie myśli z dumą. Mogę wszystko właściwie i dlaczego bym nie mógł zrobić wszystkiego? Otóż nie, bo robienie wszystkiego naraz to przemęczenie, to zmęczenie. To wszystko jest zrobione wtedy tylko po łebkach, a nic dokładnie. Dlatego w tej myśli, jako ten karta mag, fakt, mogę wszystko, ale wybieram i będę robić po kolei, a wtedy będziesz zbierać profity. Tylko zacznij robić po kolei i dokonaj wyboru. Wtedy na mur beton koło fortuny przyniesie ci profity, zyski, miłość, kasę, zdrowie. Twoje działania. No i właśnie dla lewka działanie karta diabła, czyli nie opieranie się pokusom. Zbyt dużo alkoholu u niektórych, zbyt dużo kobiet, randek czy facetów. Uleganie grom hazardowym, ryzykowanie na przykład jakimiś nieprawnymi postępowaniami. Bo powiedzmy na przykład, nie wiem, coś robię normalnie, no jakby to powiedzieć, o załóżmy, pracujesz w sklepie i sprzedajesz towar, ale masz okazję kupić na lewo towar od dostawcy i go chcesz sprzedać na lewo. I tobie to może wyjść bokiem, uważaj, bo twoje szczęście koło fortuny może się obrócić. Nie robimy w tym czasie tak zwanych lewych interesów. Zadbajmy <clears throat> o to, by oczywiście możemy jechać w podróż, mamy jakieś zaproszenie, ale uprzedźmy wcześniej w domu, że gdzieś wyjeżdżamy. No i uwaga na nałogi. Nałogi to uważajcie, bo na przykład opijamy złoty interes i nie znamy umiaru. I ten złoty interes nie dość, że możecie wyjść bokiem, to cię jeszcze mogą gdzieś po drodze okraść. Pilnujemy się. Karta diabła mówi o braku umiaru we wszystkim, więc się pilnujemy. Nie dajmy sterować sobą w swojej lwiej dumie. Otoczenie wobec was. No i zobaczcie, macie tutaj kartę dwójkę mieczy. Jesteś ślepy na to otoczenie, a otoczenie ciebie wykorzystuje.
I jak to się mówi, prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie, tak ty w biedzie może się okazać, że nie masz nikogo koło siebie. Wszyscy ci przyklaskują, każdy coś do ciebie mówi, każdy mówi, że jesteś super, ekstra, super gość, gościuwa, a gdy będą potrzebni, to ich nie będzie. Także otoczenie wobec ciebie świetnie się z tobą bawi, ale gdy ty będziesz czegoś potrzebować, to tego nie otrzymasz. Spróbuj, wystaw ich na próbę, taką fałszywą próbę, ale nie mów nigdy, że to była fałszywa próba. Co jest przed tobą ukryte? Ano to, że wszyscy inni myślą o całkiem czymś innym niż ty. Że tak naprawdę mają inne poglądy jak ty. Patrzcie, tutaj palą książki religijne, tutaj, bo to jest karta Pagan Tarot, więc z Pagan Tarotu, więc palą, że to nie ta wiara, nie to coś innego. Ale tak naprawdę przed tobą jest zakryte to, że ktoś może wyśmiewać się z twojej wiary, ale już nie mówmy konkretnie o religii, czyli w tym, co ty wierzysz, że zbyt lekko traktujesz życie i z tego ktoś może się naśmiewać za twoimi plecami, to przed tobą jest zakryte, tego nie widzisz. Czasami posłuchaj, co ptaszki ćwierkają, co mówią, uwierz w te plotki i ten pierwszy sygnał swojej intuicji, która ci coś tam podpowiada. Jeżeli chodzi o uczucia, emocje, no bo wiadomo, wszyscy jesteśmy w różnym wieku, jedni chcą miłości partnera, a inni po prostu bliskości drugiego człowieka. Tutaj niestety intrygi, tutaj niestety knowania, podpuszczania, oszukiwania przez partnera, partnerkę. W normalnych, stałych związkach, których się dosyć dobrze układa, może dochodzić do niezgodności w danym temacie i w związku z tym może wystąpić jakaś kłótnia, ktoś może poczuć się źle. W związkach, w których się niezbyt dobrze układa, może dochodzić do zdrad, a ty będziesz tym oszukiwanym, oszukiwaną. W układach trzecich kochanek, kochanka wcale nie chce odejść od żony czy męża, a tylko takie obiecanki, cacanki tobie mówi, albo ma jeszcze kogoś innego. <coughs> Przepraszam. Jeżeli chodzi o finanse, tutaj fajnie się układa, jest możliwość liczenia na przyjaciół, prezent od losu, możliwość dodatkowego zarobienia, ale poszukaj wśród znajomych. Pieniążki też mogą spłynąć dodatkowe, nawet nie wiesz skąd, jak i gdzie, a tobie to bardzo będzie pomocne. Jeżeli chodzi o zdrowie, to tutaj mamy, momencik.
To tutaj mamy takie troszeczkę stany depresyjne, które mogą na nas działać, ale też uwaga na gospodarkę wodną, zatrzymanie płynu w organizmie, przemęczenie, no i niestety ten diabeł tu może wyjść na tej zasadzie, że dużo kaca, a co za tym idzie, ból głowy, złe samopoczucie i tak dalej. Rada dla Ciebie, zawalcz o siebie, dokonaj w końcu wyboru życiowego po to, by uzyskać święty spokój, żeby nie martwić się o przyszłość. Odetnij toksycznych ludzi, toksyczne sytuacje. Ostrzeżenie dla Ciebie, zanim coś zrobisz, dokładnie pomyśl, przemyśl. Mamy tutaj <clears throat> giermka buław, giermka, który aż wręcz kipi od emocji, a emocje to dla Ciebie nie do końca dobra sprawa. No i jeszcze jedno, nie wdawaj się w romanse, szczególnie z wdową czy mężatką, albo wdowcem czy żonatym, bo to Ci może wyjść naprawdę bokiem. No i moi kochani, grupa Czuj. Co Twoje serce czuje, co Ci dyktuje, czuj numer 1. <clears throat> Cudzoziemiec, już ktoś to miał. Więc coś nowego do Ciebie leci, coś długofalowego, trwałego. Może być też cudzoziemka, bo cudzoziemiec z zagranicy, w którym się zakochasz albo kogo Ty sam omamisz lwie. I tutaj moc, uprawnienie. Masz moc, by rządzić swoim życiem, by dokonać cudów przy jeszcze kole fortuny, tylko od Ciebie zależy, czy wykorzystasz tą sytuację, bo los naprawdę Ci sprzyja. Rozwikłaj przeszłość. Karta Rozwikłaj przeszłość mówi o tym, że to, co się w Twoim życiu dzieje, nie dzieje się bez przyczyny, a należy przebaczyć i zapomnieć pewne kwestie z życia. Jeżeli tego nie przepracujesz, to nie możesz być szczęśliwym w przyszłości. Być może czasami będzie ciężko ci coś przebaczyć i nie wypominać czegoś tam komuś, to udawaj, udawaj, że przebaczyłeś. Nie znaczy to, że masz oszukiwać, ale sam przed sobą powiedz, dobra, wybaczam. Cierń może będzie siedział, ale jak powiesz, dobra, wybaczam, przestajesz o tym myśleć, gdzieś tam działasz, zaczynasz przyciągać pozytywne wibracje i szczęście do swojego życia, a z czasem wybaczysz faktycznie.
<clears throat> Czuję numer 2. Dziedzictwo. Masz to samo, co przed chwilą ktoś tam miał. Dziedzictwo mówi o tym, że przodkowie dadzą o tobie znać. Może to być w śnie, może to być w piśmie, w powtarzającej się reklamie. Co masz zrobić? Otrzymasz wiadomość od przodków. I aniołki chciały ci wyjść 2 i masz <clears throat> anioł pomocy i anioł wiadomości. Pomocne wiadomości nadejdą od ciebie w najmniej spodziewanym momencie. Ktoś wyciągnie do ciebie pomocną dłoń, skorzystaj. To może być właśnie w postaci pisanej wiadomości, reklamy, wysłanego SMS-a. Coś ktoś przemówi, a najprawdopodobniej właśnie przodkowie dadzą ci znać, co masz zrobić w tej sytuacji, w tym życiu. Mamy listopad, nic dziwnego. Mentorzy i autorytety, i tutaj to samo. Słuchaj swojej intuicji. Twoja intuicja wie najlepiej. Nie blokuj jej, bowiem poprzez intuicję kontaktują się z tobą siły wyższe i te z zaświatów również. Wszystko na przodkach. Słuchaj tych przodków. Oni przeżyli życie, dobrze wiedzą. I ostatni czuj. <clears throat> Pechowe wypadki. To samo, a było tasowane. Czyli uważaj na drodze, uważaj, jak prowadzisz samochód, uważaj, jak chodzisz, sprawdzaj każde urządzenie, bo może coś się w twoim życiu takiego zadarzyć, że będzie bam. Nie zazdrość też innym, bo przez to sam wpadniesz w tarapaty. Samoświadomość. Ty doskonale wiesz, czego od życia potrzebujesz, tylko nie chcesz tego wdrożyć w życie. I pamiętaj, to ty jesteś tu szefem, czyli inni mogą mówić, co chcą, jak chcą, ale to ty decydujesz o swoim życiu i nie słuchaj ich podszeptów, tylko słuchaj swojej intuicji, bo ona wie najlepiej, co dla ciebie jest dobre. Dziękuję ślicznie i do usłyszenia przy innych czytaniach.